Siemanko, witam wszystkich, tym razem ze Świnoujścia. Jako że jestem tutaj na krótkim urlopie, wziąłem ze sobą rowerek. Dzisiaj w ramach rozgrzewki krótka wycieczka na Kanał Piastowski. Będzie krótko, ale malowniczo. Godzina jakoś po osiemnastej, więc za chwilę będzie zachód słońca. Może się uda to zsynchronizować. Jak widać, rower dojechał, bagażnik się sprawdził, aczkolwiek mam pewne przemyślenia i na pewno powiem to podczas recenzji. Jedziemy sobie taką fajną ścieżką rowerową przez lasek. Tam z tyłu jeszcze przebija się słoneczko. No i co? Zapraszam do oglądania tej krótkiej przejażdżki. Temperaturka, jak to nad morzem, taka sobie. Choć patrząc na to, co działo się dwa trzy tygodnie temu, no to jest rewelacja, bo jest bezchmurne niebo, nie pada, a temperaturka około dwudziestu stopni. Wjeżdżamy do rezerwatu przyra-, przyrody Krasiborskie Paprocie. O, proszę. Ach, dziwnie się jedzie po tych płytach, bo strasznie ściąga oponę raz w lewo, raz w prawo. Trzeba być czujnym, bo chwila nieuwagi i można albo wjechać w te kamulce po lewej, albo w krzaczory po prawej. Nie lubię jeździć po czymś takim.
O. No i wygląda na to, że dojeżdżam do końca. Tu mamy latarnię. Jest taka chmara, jakichś owadów było przede mną. Normalnie strach było gębę otworzyć. <coughs> Dobra, lecimy na sam cypel. Ale pięknie tu jest. Patrzcie na to. Słoneczko zachodzi. <clears throat> My jedziemy. Na Garminie to mi pokazuje na nawigacji, jakbym po morzu jechał. Uuu, mewki spłoszyłem. Czy tam rybitwy? Ja nie rozróżniam. Od razu mówię. No i jesteśmy. No dobra, to robimy odwrót. Na powrocie widziałem, można sobie tutaj przez las szuterkami polecieć. No, pięknie to jest, tylko wszystko srane przez mewy.
Opa. Oj, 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 oj. O, ale klimat tu jest. O panie. Eee, ale to chyba nie ta droga. No jak, tutaj wracam. Jednak zawracam. Zaraz zrobi się ciemno, a ja nie chciałbym się zgubić w lesie po ciemku w całkowicie nieznanym mi miejscu. Tak to się nie będziemy bawić. Nie wyznaczyłem sobie trasy na powrót, bo byłem pewien, że ogarnę i kurde nie ogarnąłem, no. Gdzieś nie wiem gdzie. Gdzieś mi uciekł ten zjazd szutrówkę. Nawigacja w ogóle zdziczała. W ogóle stoję w miejscu na nawigacji. No nic, wracam tą samą drogą, nie będę kombinował. Niby coś tam znalazłem, ale to była ścieżka typu przytul kleszcza. Pełno chaszczy, więc odpuściłem sobie. Trzeba docisnąć, bo temperatura w tej chwili już jest siedemnaście stopni, a do domu mam jeszcze naście kilometrów. Także ja cisnę. Do zobaczenia, zapewne z Niemiec. I na razie, wszystkiego dobrego.